Cześć, jestem Sebastian, a dzisiaj w kolejnej części gier logicznych z Korbo zagramy w Sudoku. Przygotowałem sobie tutaj planszę do Sudoku 4x4. Będziemy operować na czterech kolorach. Więcej takich plansz możecie zobaczyć na naszej facebookowej grupie Korbo Blocks. Zabawa w Sudoku polega na tym, aby w każdej linii pionowej i poziomej ustawić zębatki w taki sposób, by była każda tylko w jednym kolorze. Co więcej, w jednej takiej ćwiartce, czyli na jednej platformie, mają się znaleźć cztery koła zębate różnego koloru. Zobaczmy sobie, rozwiążmy w takim razie to zadanie wspólnie. Popatrzcie, <clears throat> tutaj mamy już czerwoną i pomarańczową. Brakuje nam dwóch kół zębatych tutaj. Weźmy sobie zatem niebieskie koło zębate i zobaczmy. Tutaj nie mogę dać tego koła, dlatego że w tej linii mamy już niebieskie koło zębate. Wobec tego mogę je dać tutaj. Teraz w tej ćwiartce, popatrzcie, mam już czerwone, niebieskie i pomarańczowe. Brakuje mi wobec tego zielonego. Umieszczam w takim razie tutaj zielone koło zębate. Patrzmy dalej. Tutaj już mam niebieskie i pomarańczowe. Tu jest czerwone, więc tutaj brakuje mi znowu zielonego. Nie ma go ani w tej linii, ani w tej linii. Umieszczam sobie zatem zielone koło zębate tutaj. Popatrzmy dalej. Tutaj już mam czerwone, zielone, niebieskie. Brakuje mi zatem pomarańczowego. Dajmy sobie tutaj pomarańczowe koło zębate. Ok, jesteśmy w połowie. Teraz dalej. Czerwone, niebieskie, zielone. W tej linii brakuje mi pomarańczowego. Mamy zatem pomarańczowe. Zobaczmy dalej. Tutaj mam już <clears throat> pomarańczowe i zielone, więc brakuje mi w tej części na pewno niebieskiego i czerwonego. Popatrzmy tutaj. Tutaj mógłby być i niebieski, i czerwony. Tutaj też i niebieski, i czerwony. Dobrze, umieśćmy sobie w takim razie tutaj niebieskie koło zębate. Wobec tego brakuje mi tutaj w tej części koloru czerwonego i widzę, że go nie ma ani w tej linii, ani w tej, tak? Więc umieszczam sobie tutaj czerwone koło zębate. Ok, sprawdźmy dalej. Tutaj mamy puste. Zostały nam raz, dwa, trzy, cztery koła zębate. Popatrzmy. <clears throat> Mamy zielone, mamy czerwone, więc tutaj powinienem umieścić albo pomarańczowe, albo niebieskie. Ale nie mogę umieścić niebieskiego, bo mamy je już tutaj w tej linii. Wobec tego umieszczam tu pomarańczowe.
Ok, czyli już mam pomarańczowe tu, tu, tu i tu. Wszystkie pomarańczowe są rozłożone, każde w oddzielnej linii. Zobaczmy zatem, gdzie umieścimy ostatnią zieloną zębatkę. W tej linii już mam, w tej już mam, tutaj też już mam. Nie mogę tutaj umieścić, ponieważ jest tu. Wobec tego świetnie nada nam się do tej linii w tym miejscu. O. Pozostało nam czerwone koło zębate. W tej linii już jest, tak? Tutaj też. Ale nie ma czerwonego koła zębatego w tej linii. Umieszczam je zatem tutaj. O, pięknie. Więc mamy wszystkie czerwone koła zębate umieszczone, każde w oddzielnej linii. Pozostało nam niebieskie koło zębate tu. Mamy rozwiązanie. Każde koło znajduje się w jednej linii, albo tak, albo tak, plus w każdej ćwiartce znajdują się cztery koła zębate różnego koloru. Tak jak mówiłem, więcej takich przykładowych plansz możecie znaleźć na naszej facebookowej grupie Korbo Blocks. Są też większe plansze, nie 2 na 2, a 3 na 3, gdzie możemy pracować na przykład sześcioma różnymi kolorami zębatek. Pozdrawiam, hej!